Kochane dzieci, witam Was na kolejnych warsztatach z cyklu Stwórzmy sobie arcydziełko. Obchodzimy dzisiaj Światowy Dzień Ziemi, jedno z największych świąt ekologicznych, które zostało zapoczątkowane w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku. W Polsce obchodzone jest od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku. Na całym świecie obchodzi je aż sto dziewięćdziesiąt dwa kraje. Polega głównie ono na tym, by budować wspólną odpowiedzialność za naszą planetę Ziemię. Jak myślicie, co możemy zrobić, by na naszej planecie żyło się lepiej? Mam dla Was propozycję. Gdy tylko zrobi się troszeczkę cieplej, zaproście rodziców, weźcie rękawiczki, worki i idźcie do lasu pozbierać wszystkie śmieci zostawione przez człowieka. Papierki, butelki, puszki. Niewątpliwie to, niewątpliwie przyczyni się to do ratowania naszej planety. Pamiętajcie, żeby te śmieci posegregować. Jak myślicie, co jeszcze możemy zrobić? Wystarczą takie malutkie rzeczy, jak na przykład napełnienie glinianego naczynka wodą, wystawienie go na parapet lub na dwór i tym samym stworzymy poidełko dla pszczółek i ptaków. Na pewno znajdziecie jeszcze mnóstwo różnych pomysłów. Matka Natura odwdzięczy nam się różnymi darami. Listkami, szyszkami, gałązkami, mchem, korą, z których będziemy mogli zrobić wspaniałe arcydziełka. Takie też dzisiaj będziemy robić. Pokażę Wam, jak z tych wszystkich darów natury stworzyć takie obrazy. Zapraszam. Do wykonania naszego obrazu potrzebować będziemy tekturki, długopisu, coś, od czego odrysujemy sobie kształt koła, u mnie jest to doniczka, nożyczek, kleju na gorąco oraz darów natury. Zależy, wszystko zależy od tego, jaki obraz chcecie stworzyć. Tutaj, jak Wam wcześniej już pokazywałam, są kamyszki, trawka i jakieś kwiatuszki. Drugi obraz, jaki stworzę, będzie składał się z kory drzewa i z kwiatuszków z gałązki. Na początku odrysowujemy sobie koło. Nasz obraz może mieć różny kształt, może być to prostokąt, kwadrat. Wszystko zależy od Waszej inwencji twórczej. Następnie wycinamy nożyczkami koło. Teraz bierzemy klej na gorąco i korę z drzewa. Smarujemy korę klejem, obojętnie z której strony, jak Wam akurat pasuje do Waszego obrazu. I przyklejamy tak, by zasłonić tekturkę. Może się ona zmieścić w kole, ale nie musi.
Możemy sobie złamać na połowę. Pamiętajcie, w tworzeniu nie ma ograniczeń. Wszystko tak naprawdę zależy od Was, jak będzie wyglądało. Jeszcze małymi kawałeczkami uzupełniamy kartonik, który widać. Dobrze. Korę mamy przyklejoną. Czas na nasze kwiatuszki. Bierzemy gałązkę. Odrywamy delikatnie kwiatuszek. Delikatnie, bo on jest bardzo delikatny. Smarujemy go klejem i przyklejamy na naszej kuli. Ten nam się zniszczył, ale to nie szkodzi. Można też w sposób odwrotny. Najpierw przykleić klej, kapnąć i na to kwiatuszek. Wezmę jeszcze fioletowe kwiatuszki, które nazrywałam i uzupełnię w jednym miejscu.
Musimy spojrzeć, jak wygląda. Dołóżmy jeszcze. Spójrzcie, tak wygląda obraz, który zrobiliśmy. Czy nie jest to, czy to nie jest oryginalne arcydziełko? Na pewno stworzycie równie coś pięknego. Pochwalcie się swoimi dziełami.